Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Stalker Anomaly. Kontynuujemy przygodę w niebezpiecznej i zdradzieckiej zonie, gdzie śmierć czyha na każdym kroku. Jeśli podoba wam się moja twórczość, to zostawcie proszę lajka oraz zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło i zmotywuje mnie to do kolejnych produkcji. Bez zbędnego przeciągania zapraszam do oglądania. Dobra, coś przekąsiliśmy, to teraz jeszcze tylko coś łykniemy. Hyc. Dobra, i wiesz co? Chciałem sprawdzić, czy ty masz jakąś taką lepszą finkę. Co to jest? Głowica, to nie. Bagnet. Ja mam chyba taki bagnet właśnie. sześć H cztery, no właśnie. A ja potrzebuję taki sztylet do oprawiania skór i dzików i nie wiem, różnych zwierząt. Niestety tutaj czegoś takiego nie znajdę. Muzyczka w tle oczywiście robi klimacik.
Братан, ты не врубаешься?
Hmm.
Зона сведет, увидимся.
Nerra! D B P D A. Kurde, spotkaj się z majstrem. Ojejku. No dobra, no to tam pobiegniemy. Co prawda jest kawał. Było gorąco. Dobra. Gra na gitarce zawsze na propsie. Sprawdźmy, czy tutaj masz jakiś lepszy nóż. W ogóle ile ja mam pieniędzy? dwadzieścia jeden tysięcy, więc... Hmm. Powiedzmy, ile kosztuje taki karabin? No drogi, drogi. Au! Bardzo drogi bym powiedział.
Radziecki nie nadaje się do patroszenia mutantów o grubszej skórze. No właśnie, ja potrzebuję do patroszenia mutantów o grubszej skórze. Ale niestety ty też tutaj nic nie masz. Dobra, wezmę sobie jedną apteczkę, bo oczywiście po drodze musiałem wpaść w anomalię i zrobiłem sobie kuku. Co tu jeszcze masz? Ile to kosztuje? O jasny gwint, ale drogie. Nope. Tutaj? Węgiel drzewny. No a akurat węgiel drzewny mi nie jest potrzebny. No w porządku, potraktowałem to jako taki mały przystanek, no i idziemy dalej. Uważając oczywiście na anomalię, żeby nie wdepnąć w jakąś. Bo tutaj z tymi anomaliami to jest jak z kupą w jakimś zaniedbanym parku. A, shit.
Ты учти, я тебя скоро кончу.
No jak tak dalej pójdzie, to z wojskowymi nie będę miał za dobrze. Skoro już dotarliśmy tutaj, warto byłoby uzupełnić zapasy u barmana.
Проходи, не задерживайся.
Zobaczyć, co tam ciekawego ma.
Завязывал с зоной нахрен. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное.
Какие новости, сталкер?
No chodź.
Как оно?
Kurde, to pewnie jest drogie, nie? dziewięćset pięćdziesiąt.
Эх, завалиться бы сейчас подрыхнуть. Минут так на шестьсот.
sześćset. Zaspokojenie głodu dwieście siedemnaście, a tutaj? O, pięćset czternaście. Dobra, ale przydałoby się jeszcze...
Ух, пожрать бы сейчас основательно.
Dobra, weźmy manierkę. No, na herbatkę już bez przesady, już mnie nie stać. Weźmiemy sobie jeszcze jedną wódkę. Jedną wódkę. I myślę, że git.
Нет, ну чего этим свободовцам надо?
Dobra, ale idziemy najpierw znaleźć tam
Чтобы зону не трогали? Да как такое можно не тронуть или
tego gościa. Tutaj. Spotkaj się z majstrem. Majster w Rostoku to twój następny kontakt. Priwiet! Hej, jak leci w zonie, mam nadzieję, że masz ze sobą coś, co wymaga naprawy. Mogę to na przykład naprawić? Za ile mi to naprawisz, co? Hmm, no nie fajnie. Dobrze, w porządku. Powiedz mi, co tutaj masz? Może masz jakąś lepszą finkę?
Охота мне за хабаром бегать.
Nie, masz same takie zestawy, ale naprawcze, coś...
Я бы дома оказаться, на гамачке, со книжкой толковой.
Aż kurde, myślałem, że tobie mogę to... Dobra, trzymaj, bo i tak mi pewnie tutaj zawadza.
Нет, от судьбы точно никуда не скроешься.
Zestaw do naprawy hełmu. No może... A ile, a ile chcesz naprawić tą pompkę? Za ile? Bo może tą pompkę bym chociaż sobie wziął. Kurde, trzydzieści siedem tysięcy, ale taką pompkę mógłbym mieć. Aby się przydała na bliski... No jesteś majster, tak? Byłem ci do czegoś potrzebny. O właśnie, brachu, potrzebna mi pomoc. Jeden z naszych przyniósł mi do poskładania swoją lufę. Ale coś spieprzyłem i nie chce działać. Muszę znaleźć zamiennik, zanim zgłosi się po odbiór. Wymaga T O S trzydzieści cztery. Dobrze. Jeśli znajdziesz, to przynieś mi tę broń, nie posiadam za dużo pieniędzy, ale być może mam coś, co mógłbym za nią wymienić. Uuu. Kurde. Nowe zadanie N C P N C, w której ręce? No tak, tylko że
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят.
T O S trzydzieści cztery. Jak w ogóle ta broń wygląda, chciałbym wiedzieć.
Ни о чем думать не хотят, кроме вот кишки по веткам не
Zgroza.
Бывай!
Mm. Dobra, wiecie co? Warto byłoby się do jakiegoś wojskowego handlarza przejść.
Карманах организовать. Вот и ладушки.
Ważna postać, ważna postać, barman, barman. Aha, rozumiem, że to jest tak bez... Kurde, myślałem, że chociaż jakąś taką... Jakieś takie lepsze zadanko będziesz miał dla mnie. Esz.
Рассказывай, с чем пришел.
Nie, dobrze pamiętam. Masz jakąś robotę? Tkanka mózgowa kontrolera.
Eee, kontroler. Dobra. Jak to się... Są A K N-y. Kurde, ile tych... To są akse, groza, bizon. Bardzo fajna broń. No akurat toza tutaj nie masz. Może masz jakiś trochę lepszy? Nie, nie nadaje się. Szkoda. Chciałbym zmienić frakcję. Domyślam się, że chciałbyś dołączyć do powinności, co? Prosisz się o, prosisz, prosisz o nie byle jakie wyróżnienie, stalkerze. Wydaje ci się, że masz wszystko, czego potrzeba, by chronić świat przed horrorami zony? By skonfrontować się z kryminalistami i anarchistami, gdziekolwiek ich spotkasz, niezależnie od tego, czy są sami, czy przebywają w grupie? By postawić wartości, którymi jest bezpieczeństwo niewinnych oraz powinności nad swoimi własnymi? Pamiętaj, że bierzemy na swoje barki ciężar, którego nikt inny nie poniesie. Jeśli mówisz poważnie, przynieś dwanaście tysięcy rubli na znak twojego oddania naszej sprawie, a zarekomenduję cię naszemu generałowi. Dobrze. Bywaj! To co? Jeśli będzie to możliwe, polujemy na kontrolera? Aha, dobrze. Wygląda na to, że to nic nie da. Muszę po prostu wejść do jakiegoś ciemnego zaułka. I tu masz zepsuty detektor. O ty! Nie, zepsuty to nie. Dobra, moi drodzy, idziemy znaleźć zaginionego żołnierza powinności. Może chociaż tutaj coś będzie się działo. Tylko muszę właśnie dotrzeć tak, żebym nie zrobił sobie kuku. Tutaj przejść. Cyk i cyk. Nie powinno być trudne.
No i pięknie, dobra, przechodzimy do tej niebezpiecznej strefy, gdzie anomalie strzelają na lewo i prawo. Może uda mi się znaleźć tego zaginionego żołnierza. Sprawdzimy. O, tam już sobie jakiś ziomek leży. Znaczy to, co z, to, co z niego zostało. No cóż. Dobra, ostrożnie, ze spokojem, mam czas. No i teoretycznie przez hangary bym mógł przejść. Halo? Puk, puk. Ała. Ała, pali radiacja. Ała, ała, ała. No to nie przejdę przez hangary, tylko pójdę sobie normalnie drogą. O, która jest zablokowana. Cudownie. Oho! Zaraz będzie rzucanko. What the fuck? Ała! Ała! Straciłem broń! Gdzie jest moja broń do cholery jasnej? Ała! O shit. Mm. Jest! Dobra, zapiszę sobie. Na razie nie będę używać apteczki.
Dobra, tu nie przejdę. Cholera! Dobra, szybko biegnijmy. O! Czemu mi się broń, kurde, ten zacina? Jasny gwint! Czy ja coś źle robię, że strzelam? O kurde, no działa idealnie. O co chodzi? Dobra, anomalia dupła. Tylko co z tego, bo dostałem na twarz. Dobra, użyję apteczkę. Zapiszę sobie. Shit! Aaaa! O! Hmm. Padaj! Co za paruwa, no. Śmierdząca, tak mi krew napsuć. A wiadomo, że to jeszcze nie koniec. Ha! Znalazłem go. Miał całkiem przyjemny karabin. Tylko że teraz jestem przeciążony. I muszę teraz wrócić. Chociaż to pewnie tylko jego P D A. Więc ciekawe, gdzie muszę teraz się wrócić. Zaraz sobie sprawdzę, tylko wejdę tutaj po schodach do góry.
Myślę, że już nie powinno tutaj być żadnych... Nie powinienem tutaj mieć jakichś niespodzianek. Aczkolwiek różnie to bywa, jak to w zonie. Mamy jakiś schowek. No oczywiście pusty, no bo jak żeby inaczej. O. Energetyk. Zadanie jest w połowie wykonane. Muszę tylko wrócić bezpiecznie do domu. W sensie, gdzie do domu? Do bezpiecznej strefy, tak to powiedzmy. Tak. Biegnij!
Stalker!
Och, nawet nie wiesz, jak długo mi to zajęło. Zrobiłem, co chciałeś. Więc nie żyję. Był dobrym człowiekiem, ale zona może być czasami nieugięta w nienawiści do takich ludzi. Pozwól, że spojrzę na jego P D A. Hmm, interesujące. W imieniu powinności dziękuję ci. Masz naszą wdzięczność. Trzymaj tą nagrodę. Mam nadzieję, że to godziwa zapłata. siedem czterysta. Nie było źle. Szkoda, że tyle krwi straciłem. Dobra, masz jeszcze jakąś robotę? Cmentarzysko pojazdów. Bywaj. Eee, czekaj, bo wiesz co? Mogę ci to sprzedać? Ej, nie mogę ci tego sprzedać. Ale za to to mogę i to. Stopa snorka. Trzymaj. No i co? I problem, bo ja tego nie sprzedam. Takie rzeczy mogę dopiero sprzedać, jak je naprawię oczywiście, nie? Kurde, tu jest jeszcze jakaś ważna postać?
Нет ничего этим свободовцам чтобы зону хорошо. Да как такое можно поставлять? Это же не заповедник.
Kurde, a schowka żadnego tutaj nie ma. Jaka jest jeszcze tutaj ważna postać? Moment. Eee, dobrze idę? Tu jest lekarz. O kurde, to chyba do generała idę. Hello. Wow.
Да ты рассказывай, с чем пришел.
O, to jest jakiś, no, jakiś guru tu. Ty nie? Do dowódcy. Generał Woronin. Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o powinności. Czy masz jakąś robotę od razu? Pierwsze co? Naszywka wolności.
Posłuchaj, stalkerze, staramy się pozbyć wszelkiej zarazy zony, ale nie możemy ignorować naszych obowiązków wobec niewinnych, żyjących tu ludzi. Praktycznie wszędzie przeciętny stalker jest nękany i manipulowany przez hordy wyrzutków, anarchistów, ekstremistów, napędzanych chciwością, przesądami i złudzeniami. Oczywiście naszym największym zagrożeniem są obecne w zonie monstra, ale my, ale musimy też mieć pewność, że wolni stalkerzy nie będą wprowadzeni, wprowadzani w błąd, czy mylnie na, na, nagabywani, przez co potem ucierpią. Zajmij się patałachami, którzy zaczepia, zaczepiają Bogu ducha winnych chłopaków raz a porządnie. Przynieś mi naszywkę wolności jako dowód wykonanej przez ciebie roboty, a twoje zaangażowanie w naszą sprawę nie pozostanie niezauważone. Masz coś innego? Akurat tak, jakoś tak nie chcę zabijać innych frakcji, nie? Nie chcę sobie tam narobić biedy, żeby jeszcze strzelali do mnie, ale tutaj mamy w szeregach wroga wielu agentów operacyjnych działających pod przykrywką, ale obawiamy się, że wróg zaczął coś podejrzewać wobec jednego z nich. Agent przegapił kilka ostatnich prób kontaktu, nie zostawił nam żadnych informacji. Zapewne jest obserwowany, więc nie może sobie pozwolić na żaden podejrzany ruch. Musimy go stamtąd wyciągnąć. Udało nam się zlokalizować jego sygnał w okolicy, ale przebywa w towarzystwie innych stalkerów. Stalkerów? W pierwszej kolejności musisz się ich pozbyć, a następnie eskortować tego agenta do naszej bazy. Rozpoznasz go po karabinie, którego używa, S W D. Aby zachować przykrywkę, otworzy w twoim kierunku ogień, więc zaplanuj wszystko odpowiednio. Nie no, frakcja bandyci. Dobra, zajmę się tym. Tylko że ja mam jeszcze jeden problem, ja jestem przeciążony. I muszę coś z tym zrobić. Fantem. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Naprawiać się nie opłaca. O! Ty, chyba burza nadeszła.
Здорово, дружище!
Emisja. Uuu, się udało. Fuks.
Спокойно. Чем могу помочь, сталкер?
O kurde, tysiąc pięćset oszalałeś.
Стой! Сейчас туда нельзя.
Dobra, chodź barman. Ty, barman.
Mm. Nie no, ty masz tylko jedzenie. Ukraińskie racja polowa.
Ты рассказывай, с чем рассказывай, с чем пришел.
Wygląda na to, że muszę tu zostać. Kordon, wysypisko, magazyny wojskowe. Jantar, Jupiter, Bagna. No za trzy tysiące nie, to nie jest źle. A poczekajcie, a coś było chyba na wysypisku, prawda? A no tak, jest burza.
Давай, подходи. Времени мало.
Skończy się dzisiaj ta burza? Ja pierdziu.
После такого